Tak dawno nie vlogowałam i postanowiłam, you know what, why not? E, so let's do this. Um, ale w ogóle bez ciśnienia, nie daję sobie żadnej presji. Jeżeli chcę coś nagrywać, nagrywam. Jeżeli nie i nie ma filmiku przez trzy tygodnie, to też nie będę się tym przejmować. Um, ale okej, dzisiaj jest nawet exciting day, ale spokojnie, bez spinki. Um, pójdziemy chyba później na Ogród Świateł w Chorzowie do Parku Śląskiego z moją siostrą, z moją mamą, która przyjechała ze Szkocji na parę dni. E, także to będzie taki nice family day. Pogoda jest piękna, jest w ogóle prawie piętnaście stopni. What? <laughs> Pie- pierwszego stycznia, like come on, to jest prawie jak wiosna. Że idziemy ją wykorzystać, tą pogodę, i mam nadzieję, że będzie super. Bo słyszałam mnóstwo ludzi y, zadowolonych, y, że to jest taka atrakcja na raz, ale must see. Ym, dzieci teraz sobie oglądają e, Disney Plus. Przed chwilą oglądaliśmy Wall-E, e, najpiękniejsza bajka ever. <laughs> Ym, jeżeli nie oglądaliście, oglądnijcie. Kocham ją. E, a na Disney Plus oglądamy, to nazywa się Mali Einsteini bajka. Polecam, polecam. Ma taki vibe, jak kiedyś bajka Było sobie życie. Nie wiem, czy kojarzycie. Ja i moja siostra oglądaliśmy ją chyba odcinek po odcinku. Tak ją uwielbiałyśmy. Y, Moje dzieci mają trzy i pięć lat i no oni są też w tej bajce zakochani, także jeżeli nie widzieliście, mega polecajka. Ym, ale co do polecajek, właśnie chciałam powiedzieć, że dostałam od mojego męża kolagen. Trzymiesięczny zapas w ogóle. I to jest w saszetkach. Ym, bierze się jedną na dzień, miesza się z wodą. Ym, ale co jest najważniejsze w tym, jest to, że to jest kolagen rybi. I ciężko było coś takiego odnaleźć, a odnalazłam to dzięki e, jednej z youtuberek, e, która nazywa się Brave, która też jest z Katowic, którą już e, followuję od niedawna. Właśnie znalazłam ją przez to, że jest z Katowic. Ym, I ona to strasznie polecała i mówiła o tym w samych pięknych pozytywach. Także testuję, testuję. Dzisiaj będzie pierwszy dzień i chciałam to udokumentować i potem dać swój własny werdykt. Także zobaczymy, zobaczymy.
Okej, robimy wrażenia live. Wymieszałam tak jak na instrukcji. Pachnie pomarańczowo. Okej, nie jest ohydny. Yy, smakuje ok, pomarańczowo. Ym, co mnie cieszy, bo czytałam, że sporo takich kolagenów właśnie jest po prostu nie do zniesienia. Ludzie po prostu piją to z zaciśniętym nosem. Że to było dla mnie mega ważne, żeby smakowało też pysznie. Yy, no, także zobaczymy, co to będzie, ale I'll do anything to save this. W tym roku jest trzydzieści, także mm, no, trzeba zacząć, Judytka, opiekować się tym, co masz. Ym, ale zobaczymy, zobaczymy. Podobno efekty już widać po dwóch tygodniach, no ale wiadomo, u każdego jest inaczej. Mam nadzieję, że u mnie jednak będzie widać to po dwóch tygodniach. Jest poniedziałek, drugiego stycznia, ósma rano, a ja pędzę na dostawę do lumpeksu. <laughs> Who am I? Ale ja to kocham, ja, ja to traktuję jak sport. Em, także idę szukać perełek. Tam trzeba iść od razu z samego rana, jak tylko jest dostawa, bo potem wszystko jest strasznie poprzebierane. Także fingers crossed I find something good.
Not really busy today, is it?
Pytanie. A jeden wisi, jeden, jeden jest.
Okej, bardzo intensywny dzień. <laughs> Jestem z mamą w Siewierzu. Zabrałam je na wycieczkę, potrzebują kupić garnitur. A w sumie nigdy nie byłam, mówię why not, let's do it. Później wam pokażę, jakie perełki znalazłam y, w lumpeksie, ale było tak busy. Ym, trzeba od razu lecieć po prostu do sekcji, jak się tylko wejdzie, do której chciałoby się coś, y, w której chciałoby się coś upolować. Y, No ale znalazłam, znalazłam. Niestety nic dla dzieci, gdzie uwielbiam coś tam znaleźć zawsze dla nich też. Ym, oni są mali, tak szybko rosną, dlatego w ogóle I don't mind y, dla nich rzeczy z lumpeksu, wręcz przeciwnie, zawsze się mega cieszę, jak coś znajdę. A znalazłam już tyle pięknych rzeczy, że naprawdę nikt nie wie, że są z lumpeksu. Zresztą dla mnie to jest um, proud. Jestem wtedy zawsze proud, kiedy coś znajdę. Yy, Lumpex dla mnie nie jest siarą, wręcz przeciwnie, dla mnie to jest teraz coś po prostu odkrycie roku. Chod znaczy roku, chodzę tam już prawie od dwóch lat i yy, zawsze jestem zachwycona i no sprawia mi to przyjemność, takie szperanie i znajdywanie takich rzeczy, których bym no, nie znalazła, wiecie, w Zarze albo yy, w Mango. Ale okej, never mind. Yy, nie jestem tutaj w żadnym konkretnym celu. Przyszłam po prostu popatrzeć, co jest, poszperać yy, i spędzić miło czas.
Hey, I'm back home. E, moja mama w ogóle zaproponowała, że weźmie dzieci na noc. Także mam wolny wieczór i uwaga, uwaga, już są plany. Jedziemy do kina em, na Avatar two The Way of Water. Jestem tak excited, bo marzyliśmy o tym, a nie mamy nikogo, kto by mógł zostać z dziećmi, żebyśmy mogli pójść do kina. A to nagle boom, nowy rok i nagle randka i w ogóle zakupsy, lumpeks, no my favorite way to start a new year. <laughs> E, e, ale zaliczam ten dzień do bardzo, bardzo udanych. Okej, don't mind piękna muzyczka w kinie. O, właśnie się skończyło. Ciekawe, jaki następny będzie repertuar. O, cudownie. Em, nie wierzę, że tu jestem w ogóle w kinie. Tak sobie rozmawiałam z Kubą, kiedy ostatnim razem byliśmy i... Hmm, we can't even remember. To jest wyznacznik, jak długo nie byliśmy. Ym, ja oczywiście matka nadwrażliwa, myślę o dzieciach i się zamartwiam, zamiast się chilloutować i enjoy the moment. Ale mam nadzieję, że Avatar, jak zacznie się po prostu odpłynę i będzie nice.
Night without kids! Yes!